Siema, z tej strony Bendowsky, ze mną dziś jest Ghost.
Siema, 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 siema.
I to szósty odcinek z gry Jurassic World Reborn. Mieliśmy nagrane, jak zdobywamy Ghostsowi całą żelazną zbrojkę. Jeszcze mamy w skrzynce 86% DNA Quality, ja to potem pewnie tutaj gdzieś wkleję, że ten. Jak się udało, to DNA Quality, nieważne, ale niestety dźwięk się znowu nie nagrał, to nie będziemy wam tego całego pokazywać. No i po prostu teraz będziemy kontynuować z tymi. Pewnie pójdziemy do jaskini pozdobywać kolejne te, może jakieś zaryzykuję, mam zamiar zaryzykować tą czaszkę spinozaura, żeby mieć 100% tego DNA quality. Chodź tu, Ghost. To będzie legendarny moment. Albo wiesz co, ty jesteś gościem, to ty czyń honor.
Okej. Okej. No, zobaczymy, może się uda.
Mam nadzieję.
Oby.
Ło! Udało się! Dobra.
Jest!
Chłopie, ty to masz szczęście.
Z Baryonyxem też wczoraj było, ale się trochę się nie nagrało.
Niestety. Co poradzić, dobra, chodź spać. A, nie ma nocy? A wydawało mi się, jakby było.
Przez dzień.
Ty. Oj. A to czekaj, to od razu zróbmy ten dysk i trzeba liczyć na 14%. I już wam pokażę tą płytę. A nie, jednak 82 to musimy mieć 18% musimy mieć co najmniej, żeby móc zrobić spinozaura. Ale przedtem musimy zrobić taką płytę jeszcze, tylko muszę znaleźć do tego składniki.
A ja mam dwa diaksy, nie wiem, czy ci mówiłam. Ty co tam?
A no, nie mówiłeś.
No to wykopałem dwa diaksy.
Dobrze. Może w trakcie, gdy spinozaur się robi, my gdzieś pójdziemy na przygodę. Co, z powrotem do jaskini pozbierać jakieś kolejne te z kameliny?
No ale może idźmy do innej, bo ja tam przełaziłem całą i tam nic nie było prawie.
Okej. No to prowadź.
Ja?
No.
Okej. Chłopie, ta krowa to jest taka ikona, ona tu od samego początku się kręci w tej grze.
Sigma.
Teraz módlmy się o 18% z tego, co najmniej. Już się boję.
37.
Mamy spinozaura.
Okej, ty miałeś jakiegoś dinozaura kiedykolwiek?
Kiedyś tam miałem, jak grałem sam, ale to cheatowałem <laughs> rzeczy ciągle. Tak na survivalu jak teraz, to nigdy nie miałem.
No.
Dobra, a my to, co wykopaliśmy, to możemy przerobić tutaj w tym cleaning machine.
Okej. Jestem najbardziej ciekawy tego Megaterium, bo mam dwie kości do niego jakieś.
Ja mam 4, to to...
5 masz do mamuta 5?
No, bo ja jak widzę taką dużą tą, to wykopuję wszystko, rozkopuję wokół i tam znajduję.
Cool.
Czaszkę?
No, czaszka.
Zobaczmy, jak wygląda. Tutaj miejsce to... O kurde!
O!
Dobra, zostawiamy to.
Ale zarąbiste.
Zostawiamy jedną przynajmniej. Okej, 100%, teraz to do tego. Nie mamy jeszcze jednej maszyny, czekaj. Nie mamy dwóch maszyn przecież. O kurde, jak się robi miskę, wiesz? Tą taką, co zupki można w niej robić.
Z trzech tych desek.
Tak?
No, tak mi się wydaje. Megaterium.
O Jezu, do tej maszyny trzeba jednego bloku żelaza, jednego zwykłego żelaza, jakieś 4 żelazne rurki. Już zobaczę, jak się je kraftuje.
Kurde, wylałem trochę na biurko.
<laughs> Ale to ja może pójdę coś szybko wykopać, póki ty to będziesz robił to. To ja może jeszcze znajdę szybko coś.
Okej. Bingo DNA. Chcesz osiągnięcie?
No, możesz dać w sumie.
<laughs>
<laughs> Czyli co, będziemy mieli tego spinozaura? Jak to teraz zrobić?
No teraz już mamy chyba na 100% tego spinozaura.
No jest 100%, no. I co z nim teraz?
Czekaj, bo nie ma akurat tutaj płyty włożonej takiej. Tylko jeszcze musimy dwie maszyny zrobić, bo teraz tak jakby będę miał jego DNA w strzykawce po tej embrionik, a z tej strzykawki muszę do jajka przełożyć i z jajka do inkubatora, tylko do inkubatora potrzeba jeszcze... Czekaj. A wiesz, że możemy zrobić nie jednego spinozaura?
Bo?
Teraz możemy robić chyba nieskończoność tych spinozaurów, bo mamy 100% na płycie. Tak samo tych Dixoni.
No.
I tak w nieskończoność się można zrobić. Dobra, powkładam ci te płyty tutaj do tego, bo zrobię.
No to no, można powkładać, ja szybko idę, coś jeszcze może znajdę akurat.
Dobra, dobra.
Jakieś
Okej, chwilę, to tak, tak, to tutaj, to tutaj, to tutaj i to tu. Jest. Następna maszyna.
Co to jest inkubator, nie?
Tak, tak. Możesz, jak przejdziesz obok jakichś kur, to możesz z nich jajka pozbierać, bo one też są tutaj potrzebne.
Okej. Ale water, nie no, super ja jestem. Takiego watera zrobiłem się, prawie wywaliłem.
<laughs> Jest jajko spinozaura. Masz dinozaur?
No Proceratopsa i teraz jakiegoś Deinotherium, kojarzę go.
Skąd? Okej.
Dwa takie wykopałem.
Okej.
O, widzę jakąś dużą czaszkę. No mi dziwnie wygląda, ale to wykopię. Tak, co to jest? Crassigurinus.
<laughs> Nie wiem, co to.
Ja też.
Ej, jak jesteś w jaskini, to możesz też trochę redstone'a pozbierać?
Trochę Hyaenodony wykopałem. No, tylko musiałbym zejść głębiej chyba tylko. Ale to spokojnie, bo tu pochodzę po kopalni.
Bo 9 potrzebujemy redstone'a.
Coś tam nakopię, coś tam nakopię.
Dobra, dzięki. To ty już wracasz z tej jaskini, czy jeszcze nie?
No ja już jestem praktycznie.
No, a, widzę cię, dobra.
O, widzę cię. Mam redstone'a polski.
O, dobra, dobra.
Znalazłem. 17, było tylko 17 tylko znalazłem.
No, dzięki.
Mam nadzieję, że się przyda.
Przyda się, przyda. Masz tam jakieś...
Ej, ale wielki jest ten łeb. Jeszcze z Rex, jeszcze z tym.
Masz...
Co?
To jest Rexa? Czaszka czy Giganotozaur?
To jest Rexa.
Okej. O kurde.
Ej, a przerabiasz tego Therizino? Przerabiasz Therizino?
O. No, Therizino będzie potrzebne. Olivia Softation.
Lewiatan
Okej.
Ciekawie.
Co? Ej, wiesz co wykopałem?
Co?
Mozazaura.
O kurde.
Nie wiedziałem o tym, ja nie sprawdzałem. Dobra. Z ręka jako... Aha. Okej. Może akurat się uda.
<laughs> Miejmy nadzieję.
Śmiesznie by było, jakby się udało, to było śmiesznie.
No.
Jest!
Serio?
No jest! Wsadziłem to po środku, to po środku.
A to chyba nie jest... To chyba nie jest mozazaur. Musaurus?
Nie, bo to jest... A, Mosaurus. Czemu ja tu widziałem mozazaura?
<laughs>
Ej, ja już mam jakieś, nie wiem, schizofrenię.
Dobra, chodźmy spać. Tylko ciekawa, ile jeszcze będzie miał procent.
No, pewnie nic. Jak taki wielki jest, no to...
<laughs> 2%.
<laughs> Ej, ja się nie zdziwię na przykład.
<laughs> Ja też.
Dobra, idziemy spać.
Czekaj. Teraz będzie ten... Wypadnie, mówię ci. Wypadnie z tej czaszki soft tissue. Kurwa. No cóż.
Ty tam dałeś tą czaszkę Lewiatana?
Może.
<laughs> No to po czaszce.
Patrz, teraz wezmę tą małą czaszkę. Dobra, ty ją wziąłeś, to nie wiem, wezmę. Daj mi tą małą czaszkę, teraz ją wsadzę do tego inkubatora i się uda, patrz. W sensie nie do inkubatora, w sensie do tego fossil gradera.
Ale czemu to A Rexa nie, a Rex, a co z Rexem?
Pewnie się nie uda, patrz, patrz. Dobra, nie udało się. Teraz Rex. No chyba, że chcesz ją zachować.
Nie no, ja bym zachował, ładnie wygląda na razie. Jak nie lubię za bardzo Rexa, to wygląda ładnie.
Dobra.
Może inaczej, nie lubię, ale są lepsze dinozaury.
Nie przepadasz.
Są lepsze dinozaury, powiedzmy sobie wprost.
No. Sea Lamprey? Ciekawe, co z tym da się zrobić.
Ja nie wiem, co to jest.
Do tego.
To jakiś kocopoł jest jeden, ja nie wiem, co to za kocopoł jest. No uwaga, zobaczymy, ile będą miały tak. A co jakbyś miał jakiś 100 akurat? To jest w ogóle możliwe?
Nie wiem. Wezmę jedną płytę, bo od tego Sea Lampreya da się włożyć do tego. Tutaj. Do tego niebieskiego. Go włożę i zobaczę, co się stanie.
35, 35, 22, 32. No, no. No. No.
Niedobrze, nieźle.
Co?
Niedobrze, ale też nieźle.
No, mogło być 7% zawsze. No ja to ruszamy chyba, nie? No bo nie mamy itemów, to trzeba było coś nazbierać jakichś lepszych, nie?
No.
Co się ma? Jakiś w końcu netherite'cik zrobić.
Dobra, widzowie, w skrócie to nafarmiliśmy tego 31. Teraz wracamy. O, już widzę wioskę.
I mamy naprawdę złote skarby, widzowie. Mamy tak, do Tyranozaura 3 i do Giganotozaura też był gdzieś, czy tylko zgubiłem. O, tutaj, no. Więc no naprawdę są skarby, są skarby. To chcę zobaczyć, jaka wielka. Ja tak bym chciał mieć Giganotozaura.
W prawdziwym życiu, czy?
Sorry, arm. Co?
W prawdziwym życiu, czy w Minecrafcie?
Co? I tu, i tu.
<laughs>
Jest!
Czaszka czy tissue?
Piszu.
Tissue? Jest naprawdę?
Jest.
O Jezu, aż mi zlagowało. Wow, dobra.
Jest. Ach, mój giganotozaur. I jest jedna niestety tylko, ale ważne, że chociaż jedna. Jak będzie 100%, to uch.
<laughs>
Ja no fajnie, że ta czaszka to się poszła.
Co jest? Dobra, mam nowe łóżko.
Ej, ładuje się. Polecam.
O. Takiego laga trochę.
I no czemu się nic nie udaje?
Ej, dobra, przydałoby się porobić płotki i przeprowadzić tamte owce stamtąd. To tam włożymy spinozaura. <laughs> Na razie.
To pójdziesz, a ja będę przerabiał ten? O, mamut skull, ale to też nie potrzeba. Kręt nasz. Okej. No nie wierzę, no nic się nie chce przerobić, no nagle. Tylko tego giganotozaura trafiłem. Wszystko wiadomo. Wywaliło cię.
Właśnie takiego drobnego laga miałem. Żyje?
No żyjesz, ale cię wywaliło.
Dobra, dobra. Oj, ale laguje. Dobra. No to te owce czas przełożyć gdzieś indziej. Będę...
No nic się nie udaje, no to jest niesamowite. Niesamowite.
Niestety.
Niestety.
Smutne, ale prawdziwe.
Megatherium Skull.
O, okej.
Sprawdzimy, jaki ma duży. A, taki mały? Okej. Ja to.
Dobra, chodźmy spać, bo jest noc.
Ale to nie. Oj.
No to chyba ten legendarny moment.
Już? Udało się?
A mamy, możemy już go wykluć. Tylko jeszcze ja bym zrobił feeder, żeby go karmić, nie? Bo tak.
Udało! Wow! No to rób, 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 bo ja nie mam. A, Mawsonia to jest ryba jakaś. Fajnie, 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 fajnie.
Ej, dobra, ten spinozaur będzie rosnąć z czasem, ale na razie mu chyba taka klatka wystarczy.
Mega fajnie. A gdzie on jest, ten spinozaur? Ja nie widziałem.
Znaczy, jeszcze go na razie nie wyklułem, ale jest tutaj przy tym. Tutaj będzie.
Czemu on jest takim dziwnym czymś?
Nie, nie, to jest do karmienia. Tylko nie mam jeszcze mięsa, żeby tutaj włożyć.
Ja mam 3 kurczaki.
To możesz w sumie włożyć.
Gdzie?
Tam do... Kliknij w to takie prawym i na czerwony. Tam włóż. No dobra.
No to już jest.
Dobra. Teraz powinno go to automatycznie karmić, tylko jeszcze szybko tam trzeba mu wodę dać.
Mogę dać, nie?
Dobra, masz przy sobie?
Jak mu tą wodę tam dać?
W sensie ja wykopałem tam ten dziurę taką.
A, no to...
Dobra, chyba jest wszystko gotowe, żeby go wykluć. Gotowy?
No, dawaj.
Au! Ała!
Kubańcu, uspokój się.
Draniu.
Ała! Ała! Ała!
Jezu, to jedzie alfabetycznie, czyli do Spinozaura trzeba będzie iść na sam koniec tego. L, M, N, O, P, R, S, T. A, minąłem S przecież. Tu jest
Jest, Spinosaurus.
90.
Fish. Ryby mu dajmy.
A, rzeczywiście!
O nie, ryby! Zapomnieliśmy o tym. Oj.
To jest rybożerne. Jezu, ja się bałem, że on się udusi w wodzie, a zapomniałem, że on pływa w wodzie. <laughs> Dobra, masz jakieś rybę dla niego?
No, poluję.
<laughs> Dobra. W Egipcie on został odkryty?
Ja mam 7 rybek dla niego.
Dobra, dobra.
Jeszcze 8, będzie 8, 9. Dobra, 9 rybek. Naje się chłopak.
<laughs>
Za to ja umieram z głodu na przykład. Ja nie mam czym leczyć. Wszystko dla niego poświęcę. I gdzie on jest?
W wodzie tutaj pływa?
Czekaj.
Słodziak mały.
Coś tam zjadł.
I jednak nic. Weźmy wywal całe tamte jedzenie po prostu.
Może nie zdechnie. O ile teraz jeszcze żyje. Uderzył mnie. Ale on ładnie wygląda. Taki niebieski.
No.
Pierwszy dinozaur. Au. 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 No to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie zostawić łapkę, suba, docenić moją pracę. Wpadajcie też na kanał Gowsa. U niego będzie pewnie jego perspektywa. Tymczasem ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.
Do widzenia, pa pa.